Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo serdecznie o poranku. To jest poranek z czasem seniora. Zatem mam nadzieję, że u każdego z Was już się pojawił uśmiech, bo o uśmiechu bardzo dużo mówimy i zachęcamy do tego, żeby się uśmiechać jak najczęściej. A dzisiaj tematem dzisiejszego odcinka, dzisiaj będzie troszeczkę tak nietypowo, bo będzie pewna opowieść o dwóch mnichach. Zachęcam do tego, żeby się wsłuchać w tą opowieść. Pod koniec, po tym jak przeczytam samą opowieść, podsumujemy sobie, wyciągniemy, mam nadzieję, wnioski z tego opowiadania, zatem zachęcam, słuchajcie uważnie do samego końca. Opowieść o dwóch mnichach. Dawno, dawno temu dwóch mnichów szło grząską ścieżką, aż w końcu dotarli do obszarów bardzo bagnistych. Tam spotkali kobietę o wyjątkowej urodzie, która poprosiła ich, aby pomogli jej przedostać się na drugą stronę bagniska. Nie wahając się ani chwili, starszy mnich wziął kobietę na plecy i przeniósł ją przez bagno. Następnie bez słowa mnisi oddali, oddalili się w swoją stronę. Wiele godzin później, gdy przygotowywali się do noclegu, młodszy mnich zwrócił się do starszego. Nie wytrzymam tego dłużej. Jestem na ciebie po prostu bardzo, bardzo wściekły. Nie wolno nam przecież patrzeć na kobiety, rozmawiać z nimi, ani też ich dotykać. Dlaczego ją przeniosłeś? Dlaczego? Na to starszy mnich odparł. Bracie, ja tę kobietę nosiłem zaledwie przez chwilę, pomagając jej. Zastanawia- zostawiłem ją tam na brzegu, już dawno o tym zapomniałem, a ty ją wciąż nosisz.
Wiecie, niesamowite, niesamowite jest to opowiadanie, ponieważ wydaje mi się, że my też tak postępujemy w swoim życiu, że y, jesteśmy czasem zdenerwowani na kogoś, że robi coś nie tak, jak my byśmy tego chcieli, że jesteśmy wkurzeni bardzo, kiedy ktoś ma inne zdanie, kiedy ktoś robi coś w inny sposób, nie w taki sposób, w jaki my robimy. Często też, dokładnie jak ten młodszy mnich, nosimy pewne rzeczy, nosimy pewne sytuacje, nosimy coś, co tak naprawdę należy do drugiej osoby, co tak naprawdę powinno zajmować drugą osobę, a zajmuje nas. Zachęcam Was wszystkich do tego, żeby dzisiaj się zastanowić nad tymi dwoma postawami. Nad postawą starszego mnicha i nad postawą młodszego mnicha. Starszy mnich pokazał, że dużo ważniejsze jest niesienie pomocy, dużo ważniejsze jest bycie po prostu człowiekiem dla drugiego niż pewne może zasady, niż pewne może sztywne jakieś ramy, w których się znajdujemy. Dużo ważniejsze jest dobro drugiej osoby niż jakieś właśnie ramy, których musimy przestrzegać. Młodszy mnich to symbol y, tych wszystkich postaw, które w nas krzyczą, mówią, które y, niemalże dyktują, które y, oceniają, o właśnie, to jest dobre słowo, które oceniają innych ludzi z własnej perspektywy. Ja oceniam drugiego człowieka z mojej perspektywy. Ja bym na przykład tak czy tak nie zrobiła, bo coś tam, coś tam. Ale tak naprawdę, jeżeli sobie zadamy pytanie, gdzie jest dobro, gdzie ono jest, w którym momencie to dobro jest, to może się okazać, że my nie mamy racji, że to właśnie ta osoba, która była pomocna, która była właśnie, która wyciągnęła pomocną dłoń, zrobiła lepiej niż my. Zatem zachęcam dzisiaj o, do tego, żebyśmy sobie trochę porozmyślali o tych dwóch postawach starszego i młodszego mnicha.
I zastanowili się też nad tym, czy czasem nie nosimy czyichś bagaży, czy czasem nie nosimy czegoś, co do nas nie należy. Gwarantuję Wam, że mi zdarzyło się to nie jeden raz, że nosiłam problemy, trudności, jakieś zachowania innych ludzi, a wcale tego nie powinnam robić. Zatem zachęcam każdego z Was do tego, żeby właśnie, żebyśmy się skupili i zobaczyli te dwie postawy, zobaczyli, kim my jesteśmy, zobaczyli, w jaki sposób my reagujemy, w jaki sposób my postępujemy i czy szukamy tak naprawdę dobra drugiego człowieka. Do tego Was dzisiaj zachęcam, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dobrego dnia Wam wszystkim życząc. Pozdrawiam, Małgorzata Kospin, papa.